Witamy naszych widzów w informacjach telewizji Dami z Legnicy. Dziś powiemy między innymi o nowościach, jakie czekają na tych, którzy będą chcieli załatwić cokolwiek w Urzędzie Skarbowym. Będzie też o serowej, bo paskudnie dziurawej drodze na trasie z Buczynki do Miłogostowic. Zapraszamy. Uwaga Legniczanie, od dziewiątego listopada obowiązywać będą umawiane wcześniej wizyty w urzędach skarbowych na terenie całego województwa, zatem również w Legnicy. Już dziś można rezerwować spotkania w wielu sprawach.
Na przykład zaświadczenia, profil zaufany, podatki majątkowe, deklaracje, zeznania podatkowe, P I T, C I T, V A T, rejestracja podatkowa, akcyza, czynności sprawdzające, ulgi, spłacie zobowiązań oraz wiele innych usług.
Rezerwacja wizyty w Urzędzie Skarbowym jest możliwa różnymi drogami.
Wizytę w Urzędzie Skarbowym można umówić telefonicznie albo osobiście, korzystając z punktu umawianie wizyt, a także przez internet za pośrednictwem elektronicznego formularza, który dostępny jest na stronie właściwego Urzędu Skarbowego albo na stronie w w w kropka podatki kropka gov kropka p l. W elektronicznym formularzu wypełniamy obowiązkowe pola.
Każdy, kto w ten sposób będzie chciał zamówić wizytę, będzie zobowiązany podać imię i nazwisko, numer telefonu lub e-mail, identyfikator podatkowy, czyli N I P lub PESEL. Program rejestracji wizyt ma służyć zwiększeniu bezpieczeństwa podczas pandemii oraz usprawnieniu obsługi podatników. Usługa ta wprowadzona zostanie nie tylko na czas pandemii. Od szesnastego listopada takie zasady będą obowiązywały już w całej Polsce. Nieco ponad kilometr drogi należącej do gminy Kunice na trasie z Buczynki do Miłogostowic, blisko granicy z gminą Lubin, jest przysłowiowym wrzodem tych mieszkańców, którzy muszą pokonywać trasę, by nie nadrabiając wielu kilometrów dostać się do Legnicy.
Od zeszłego roku po prośbach mieszkańców w ogóle droga nie była utwardzana, równana, nic nie było robione, a jest to droga gminna, którą na obecną chwilę można przejechać tylko autem terenowym. Ominięcie tej drogi znaczy nadłożenie siedemnastu kilometrów wokoło, żeby dojechać do Legnicy. Wszyscy mieszkańcy miejscowości Miłosna, Miłoradzice, Buczynka jadą tą drogą w stronę Miłogostowic, żeby dostać się do Legnicy, gdzie jest tylko trzynaście kilometrów, a wokoło przez miejscowość Kochlice jest ponad trzydzieści kilometrów.
Przejechaliśmy się drogą. Gdyby nie zawieziono nas autem z podwyższonym zawieszeniem, byłoby zapewne mniej komfortowo i nie aż tak bezpiecznie. Kierowcy poruszający się szutrową trasą muszą faktycznie być ostrożni, by nie uszkodzić pojazdów.
Gdzie panu jechało? Auto, e, no, bardzo ładne, jak się jechało?
No fatalnie, no straszne dziury są na drodze.
Mhm. Musiał pan bardzo uważać?
No bardzo uważałem, tak. No straszne dziury są, no droga jest Moim zdaniem nieprzejezdna. No.
Jak się panu jechało jako kierowcy?
No słabo, straszne doły są.
Na co trzeba uważać, jak się jedzie?
No, trzeba uważać, żeby, żeby nie, gdzieś nie wypaść z tej drogi.
Myśli pan, że powinno być coś z nią zrobione? Łatwo uszkodzić pojazd?
No łatwo jest, no, jak się będzie jechać tak bezmyślnie, to na pewno jest łatwo uszkodzić.
Czyli i- jaka prędkość w ogóle wchodzi w grę i, i jak trzeba się zachowywać?
Prędkość to nie, nie więcej jak dwadzieścia na godzinę. Na pewno powinno być coś zrobione. Przynajmniej jak, jak, jakimś zasypane coś i wyrównane, ubite. No.
Mhm.
Jakimś, no, jak to kiedyś brali z tego, z, ten, no, z kotłowni te, te odpady i zasypywali ładnie, ubili. To była ładna droga, a teraz nie wiem.
Mieliśmy szczęście poruszać się wspomnianą drogą, gdy nie było deszczowo. Jak mówią użytkownicy, przy opadach bywa groźnie.
Po deszczach przede wszystkim utopienie samochodu. Mając samochód terenowy, wyciągałem stąd w zeszłym roku, od zeszłego roku do dzisiaj sześć samochodów wyciągałem z utopionych w kałużach, gdzie pogasły silniki i samochodów, które wypadły z drogi, które się śliznęły po błocie po prostu, ponieważ droga szutrowa, która jest pod spodem, jest nieoczyszczona w ogóle.
Jak wynika z relacji mieszkańców pobliskich miejscowości, a zarazem użytkowników drogi, kierowcy starają się we własnym zakresie ratować sytuację, choć zgodnie z przepisami nie mogą tego robić.
W wolnych chwilach ludzie potrafią natłuc ręcznie młotkami gruzu do wiader i zasypać kilka większych dziur po drodze, bo żeby nie pourywać kół, nie poniszczyć zawieszenia. Było dzwonione do gminy Kunice, do pana, który zajmuje się utrzymaniem dróg w gminie w zeszłym roku w październiku, czyli równo rok temu.
Jaka była odpowiedź?
Że na następny dzień, bo dzisiaj nie mam czasu, jutro pojadę sprawdzić tą drogę, czy rzeczywiście jest tak w tragicznym stanie i jeżeli jest zniszczona, to usuniemy uszkodzenia, naprawimy, zasypiemy. No i po dziś dzień od roku czasu nic się nie wydarzyło.
Zapytaliśmy w gminie o feralną drogę. Czekamy na informacje, które urząd obiecał nam udostępnić. Z racji pandemii koronawirusa i pracowników przebywających na zwolnieniach procedury mogą się wydłużyć, ale podzielimy się z widzami, użytkownikami drogi wiedzą na temat działań, jakie będą podjęte, by ułatwić codzienne życie użytkownikom leśnej, dziurawej nawierzchni. Na Legniczan wciąż czeka wystawa w ramach Festiwalu Form Audiowizualnych Intermediale. W Galerii Ring w Legnickim Rynku można podziwiać naprawdę ciekawą ekspozycję złożoną z prac dwudziestu dwóch artystów.
Którzy zajmują się eksperymentalnym wideoartem, eksperymentami nad dźwiękiem i obrazem, tworzonymi głównie przy pomocy analogowych urządzeń, czyli jest to tak naprawdę trochę vintage wideo. W, nie, w, przy, nie, w przypadku niektórych prac są to prace mieszane, wykonane techniką cyfrowo-analogową, jednak głównie Charakteryzuje je to, że większość wykonana jest przy pomocy starych mikserów wideo, magnetowidów, kamer wideo niecyfrowych, tylko, tak, tylko kamer V H S.
Ekspozycja jest więc okazją, by zobaczyć, co można wykonać za pomocą niedygitalnych urządzeń do tworzenia obrazu i dźwięku.
Ponad czterdzieści prac, prace z całego świata, niektóre nawiązują do sytuacji pandemicznej również. I oprócz tego, że dostępne są stacjonarnie w Galerii Ring, co niedzielę aż do końca listopada na stronie Festiwalu Form Audiowizualnych Intermediale oraz na Facebooku festiwalu transmitujemy prace, które są prezentowane w ramach, w ramach wystawy, więc zapraszam Państwa serdecznie również na te, na te transmisje coniedzielne, co niedzielę o dwudziestej pierwszej.
W ramach wystawy będą miały miejsce jeszcze dwa wydarzenia.
One oczywiście odbędą się online, oczywiście i niestety będą to dwa koncerty, dwa, dwa programy audiowizualne. dwudziestego listopada Kolektyw z Katowic Modular Television i dwudziestego siódmego listopada Kolektyw Legnicki Radio Internacjonale. Także na te dwa koncerty zapraszamy Państwa, one będą transmitowane na stronie Festiwalu Form Audiowizualnych oraz na naszym Facebooku i YouTubie.
Ci, którzy zdecydują się na udział w wystawie bezpośrednio, muszą pamiętać, że w związku z pandemią obowiązuje ograniczona liczba osób przebywających w galerii. Należy mieć maseczki i poddać dłonie dezynfekcji. Wystawę można podziwiać od czwartku do soboty w godzinach od czternastej do osiemnastej oraz w niedzielę od dwunastej do osiemnastej. Legnicki Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza do udziału w wirtualnym biegu z okazji jedenastego listopada. Wystarczy zgłosić swój udział pod specjalnie dedykowanym linkiem na stronie O S I R u.
Każdy z zapisanych zawodników sam wyznacza sobie trasę, miejsce i czas do tego, do zrobienia tego biegu. Dystans to jest pięć kilometrów. trzydzieści złotych wynosi opłata startowa. Każdy z zawodników dostaje pamiątkowy medal, numer startowy do pobrania i aplikację, którą ściąga sobie na telefon.
Aplikacja jest niezbędna, by potwierdzić wykonanie biegu, ale jest też inna możliwość weryfikacji, czy biegacz pokonał trasę.
Jest możliwość, jeśli biegacze tej aplikacji nie zainstalują na telefon, ponieważ biegają z zegarkiem, to taki plik, który wygenerują sobie z zegarka, to na tej podstawie też mogą być e, kwalifikowani i te zapisy wyników mogą być przedstawione przez taki, przez taki ich wysłany plik.
Do biegu może zgłosić się maksymalnie sto osób. O S I R podkreśla, że medale będą możliwe do odebrania osobiście albo do wysłania biegaczowi na wskazany adres. Organizatorzy przypominają również o zrobieniu zdjęć pamiątkowych z biegu i przesłaniu ich do O S I R u, by po wydarzeniu mógł powstać kolaż zdjęć. Dziś to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy widzom za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie informacji telewizji Dami z Legnicy już za tydzień.